Siemaneczko, z tej strony niemiecki PvP. Jak widzicie na kanale już wbiłem 1000 subów, dokładnie 1011. To co wy robicie na live'a to jest po prostu dla mnie wielki szok. Dziękuję wam za to serdecznie. Jeżeli chcecie moją twarz zobaczyć, to możecie wbić na mojego Instagrama, macie link w opisie. Tam jest najnowsze zdjęcie, dopiero wrzucone. Kolejna sprawa, jeżeli chcecie odcinki z kamerką i live'y z kamerką, odcinki jeszcze nie wiem, ale live'y, to stawcie łapkę i napiszcie w opisie, znaczy w komentarzu coś napiszcie tam.
Buddy disconnected from your channel.
Kolejna sprawa, mam dla was te wszystkie tekstur paki, te wszystkie wraz z tymi. Plus moje renderki, jak widzicie są zajebiste, nie ma lepszych. To też ja wam mogę dać moje makra, na prawy, lewy i sierpowy, na autogardowanie i na wędkę. No, więc to byłoby na tyle. I dzięki każdemu, że wspieracie mnie też ponad 300 zł zostałem na live'ie, za co bardzo dziękuję. I na pewno tego nie zmarnuję i tak jak wam obiecywałem, chcieliście live'y z GTA, będą. Jeszcze muszę zbierać na tą kartę graficzną trochę i będą live'y z GTA, z RP, więc będzie zajebiście. I odcinki z Minecrafta też będą w lepszej jakości, chociaż i tak już są w pizdu zajebiste, ale jeszcze lepsze będą. Więc to tyle ode mnie. Dzięki każdemu, że mnie, tak jak mówię, wspieracie mnie. Ja wam też coś za to daję. No i chyba to było tyle. Wszystko macie w opisie. Dam na ileś łapek wszystko, bo... Znaczy po kolei, bo no wiecie. Po prostu coś z tego pod tym filmem też chcę mieć. Więc no, to tyle ode mnie. Siema.